Nie będziemy tu mieszkać. Ale Annie, to jest nasz własny dom. I tak czy inaczej jesteśmy tu bardzo dobrze zaadaptowani.
Mamo, nie chodzi o dostosowanie się. Chodzi o jakość życia. Jeśli możemy dostać lepszy dom, to powinniśmy go kupić.
Rozmawiałeś mądrze rano. Teraz znowu niedojrzałość. Patrz, córko, właśnie zacząłeś pracę. Po co chcesz marnować pieniądze? Nie możemy łatwo znaleźć nowego domu. Potrzebujemy również czynszu i innych wydatków. Kto to zrobi?
Mamo, nie martw się tym. Moja pensja jest bardzo dobra.
Jak mogę się nie martwić? Nie pozwolę ci marnować pieniędzy. Ja też muszę cię ożenić. Jest dużo wydatków. Czy w ogóle zdajesz sobie sprawę?
Mamo, po pierwsze, nie chcę teraz wychodzić za mąż. Chcę zostać z mamą. I po drugie, muszę zrobić tak wiele dla mojej mamy.
Ale droga Annie.
Mama, zgadzam się ze wszystkim, co powiedziałeś, teraz musisz mnie posłuchać. Proszę. Mamo, nie dostaniemy drogiego domu, ale kupimy ładny dom w czystej społeczności. Właściwie rozmawiałem z kimś.
Po zrobieniu wszystkiego. Mówisz mi teraz.
Wiedziałem, że się ze mną nie zgodzisz. Dlatego widziałem dom bez ciebie.
Teraz jesteś już wystarczająco dojrzały, że podejmujesz własne decyzje.
Mama. Ta decyzja jest dla nas obojga. Oboje na tym skorzystamy.
Mena. Usiadź tutaj. Wiec jedzeni.
Będziesz rozmawiać czy ja mam rozmawiać?
Porozmawiam z nia.
Co się stało? Co to jest?
Właściwie. Mena, myślałam, że.
Ja i Ali, oboje myśleliśmy. Przecież swoje własne, zawsze być niezależni. Tobie też się podoba. Wik. Myśleliśmy. Kupiliśmy ci osobny dom.
Powiedz to wyraźnie. Że chcesz, żebym wyszedł z twojego domu. Husna oznacza to, że wszystkie te obietnice i pocieszenia były kłamstwem. To prawda. Tylko prawdziwa siostra może się tobą zaopiekować. Chciałbym mieć własną siostrę. Kto walczyłby dla mnie z całym światem.
Posłuchaj mnie.
Jeśli powiem, że to nie jest decyzja Husny, ale moje?
Ania. Nawet jeśli się z tobą zgadzam. Co zrobimy z tym domem?
Co z tym? Sprzedamy to.
Sprzedać to. Ty. Możesz nie zdawać sobie z tego sprawy, może zapominasz. Ten dom należało do twojego ojca.
Dobrze, mamo, nie sprzedamy tego. Wystawimy go na wynajem i otrzymamy również czynsz. Ale teraz nie będziemy tu mieszkać. Mama. Jesteś na mnie zły? Mamo, jeśli nie chcesz, to nie będę cię zmuszać. Ale proszę się na mnie nie złościć.
Kochanie, nie jestem zły, ale nie pozwolę ci marnować pieniędzy. Zrozumiany? W porządku. Usiądź tutaj, przyniosę ci jedzenie. Nic nie jadłeś od rana. Musisz być głodny. Pozwól mi przynieść jedzenie, zjemy razem. I tak, później. Musisz mi opowiedzieć wszystkie szczegóły. Twoja praca i firma. Okej. Przyniosę jedzenie.
Mama. Chcę dać wszystko. Że Ali ci to wyrwał. No i co z tego, że jestem kobietą? Udowodnię, że jestem lepszy niż syn. Teraz dam ci całe szczęście. To twoje prawo.
Wtedy powiem, że jeśli nie masz nic do ukrycia, to dlaczego nie chcesz, żebym tu mieszkał?
Gdybym miał coś do ukrycia, wtedy nie pozwoliłbym ci tu mieszkać nawet przez minutę, nawet jeśli Husna czułby się z tego powodu źle. Więc lepiej dla ciebie nie korzystać z mojej dobroci. I wynoś się stąd.
Dziękuję, Husna. Dziękuję za tak wielkie obrazanie mnie, również zapraszając mnie do swojego domu. Byłoby lepiej, gdybym umarł.
Mena posłuchaj mnie. Mena. Co zrobiłeś? Rozmawiałem z nia Milo. Teraz koc mi ja posis ZYC, bo inaczej kos zrobi.
Ona nic nie zrobi, znam ją.
Mena. Mena posłuchaj mnie. Mena. Mena posłuchaj mnie.
Husna, idź stąd. Nie chcę z nikim rozmawiać.
Mena, Sports proszę. Proszę posłuchaj mnie raz.
Mówiłem ci. Nie chcę z nikim rozmawiać.
Mena, wiem, Z ko pauciala ali, citranilo. Przepraszam ci w jego imieniu.
Husna, nie musisz przepraszać w imieniu nikogo. Powinienem być tak traktowany. Idziesz stąd.
Proszę nie mów takich rzeczy. Dobra. Proszę Sporcek. Proszę otwórz drzwi raz. Mena. Mena, otwórz drzwi.
Mówię ci, żebyś stąd odszedł. Moje życie nie ma już celu. Idź stąd.
Mena posłuchaj mnie. Mena, wyjaśnij jemu. Proszę posłuchaj mnie raz. Mena, otwórz drzwi, proszę, martwi się, proszę, otwórz. Mena. Mena.
Witam.
Jak się masz, kochanie?
Dlaczego do mnie zadzwoniłeś? Dałem ci pieniądze.
Annie, co się z tobą dzieje? Myślisz o mnie tylko jako o chciwym i niegodziwym. Myślisz, że zawsze dzwonię do ciebie, żeby o coś zapytać. Pieniądze i nic więcej.
Naprawdę. To dlaczego dzwoniłeś?
Chciałem tylko zapytać o ciebie. Jak się masz i gdzie jesteś dzisiaj? Nie spotykasz się ze mną? Bardzo mi ciebie brakowało.
Nie chcę z tobą rozmawiać. Nie mam z tobą nic wspólnego.
O moja droga miłości. Nie rozbijaj mi serca mówiąc to. Ty i ja mamy głęboką relację. Że nie możesz tego ukryć, nawet jeśli chcesz.
Wicki, czego chcesz?
To. Powinieneś przyjść i spotkać się ze mną kiedyś. Tak naprawdę dziś wieczorem jest impreza. Chodźmy razem.
Zamknij się i milcz. Nienawidzę cię. Obrzydzasz mnie. Żałuję tylko tego czasu, kiedy ci zaufałem.
Kochanie, nie jestem taki zły. Patrzeć. Wszyscy cię zostawili. A potem jestem ja. Nadal bardzo chcę żyć u twego boku. Taka miłość. Gdzie to znajdziesz?
Nigdy nie widziałem tak podłego człowieka jak ty.
W porządku. Mam pewne cechy charakterystyczne, co wyróżnia mnie od innych. Dobrze. Nie prosiłem cię o pozwolenie. Musisz przyjść na tę imprezę. Zrozumiany?
A co jeśli nie przyjdę?
To znaczy, że znasz mnie bardzo dobrze. Przyjdę do twojego domu.
Mój dom.
Tak. Znalazłem adres twojego domu. Mieszkasz w tak podłym miejscu. Naprawdę. Bardzo smutno widzieć cię w takim stanie. Dobrze. Patrzeć. Jeśli próbowałeś się ze mną kłócić, Utrudnię ci życie w twoje sąsiedztwo.
Wicki, Wicki, proszę zostaw mnie.
Annie, co się z tobą dzieje? Wiesz to bardzo dobrze, że mnie to nie dotknie. Według twoich próśb.
Zamknij się i gadaj głupoty. I nie waż się już więcej dzwonić do mojej córki. Zostaw ją.
Hej ciociu ty. Więc Annie ci wszystko powiedziała. Naprawdę. Smutno mi cię widzieć w takim stanie.
Nie zatrzymasz się w ten sposób. Muszę powiadomić policję.
Tak, tak, powinieneś poinformować. Iść na policję. Ale pamiętaj o jednej rzeczy. Że nie jesteś już panią Nahid. Jesteś zwykłym Nahidem, który żyje w zwykłym domu. Więc kto cię posłucha? I tak czy inaczej. Teraz twój kochany siostrzeniec Ali również nie jest z tobą. Jesteś sam. Więc to dla ciebie lepiej. Dbać. Dbać o twoją przyszłość i przyszłość twojej córki.
Nie potrzebuję żadnych twoich sugestii. Zrozumiany? A jeśli kiedykolwiek będziesz gonić moją córkę lub próbował do niej zadzwonić, wtedy pamiętaj, zobaczysz najgorsze konsekwencje. Dobra.
Teraz będę się lepiej bawić w tej grze.
Ali. Ali. Proszę PAZYJD, patrz, ona nie otwiera drzwi, mówiłem ci.
Mówiłem ci, że nie pójdę.
Ali, proszę, nie bądź taki okrutny. Ona już jest bardzo zraniona. Ali, jeśli zrobili ZLY krok, nie będę w stanie zrobić tego wybacczyk.
Mówiłem ci, że nie pójdę.
Ze względu na mnie, proszę wysłuchaj mnie, proszę pójdź ja. Ona zrobi ZLY krok.
Mama, co robisz?
Teraz już nigdy nie będzie mógł do ciebie zadzwonić.
On mnie tak łatwo nie zostawi.
Kochana Annie, dlaczego tak się martwisz? Jestem tu z tobą. Jak on będzie się z tobą kontaktował po zmianie danych kontaktowych?
Ale mamo. Co jeśli umieści moje zdjęcia w mediach społecznościowych?
Mena. Mena, proszę otwórz drzwi. Ali, nie słyszę jej głosu. Proszę cukić o kim.
Tamanna, przestań robić zamieszanie i otwórz drzwi.
Ko jeśli coś się stanie?
Nic się nie stało, ten.
Ale wywaza drzwi.
Tamanna, otwórz drzwi.
Ale, ona nie otworzy drzwi, T Y J W Z Y S Z.
Bez córki. On tego nie zrobi. On ci tylko grozi. Nie daj Boże, żeby coś takiego się wydarzyło. Wtedy to zobaczymy.
Ten.
Ten. Co stał tu?
Ten.
Ale ja zdejmić.
Ostrożnie. Co robiłeś? Powiedz mi, co robiłeś?
Mógłbyś pozwolić mi umrzeć. Dlaczego mnie uratowałeś?
Co by się ze mną stało, gdybyś został ranny?
Chcę powiedzieć. Husna nie byłby w stanie tego znieść.
Powiedziałeś mi. Opuścić ten dom.
Powiedziałem to, ale dlaczego popełniasz samobójstwo? Jeśli coś ci się stało, nie mógłbym sobie tego wybaczyć. Nie próbuj nawet o tym myśleć, dopóki tu mieszkasz. W przeciwnym razie.
W przeciwnym razie co?
W przeciwnym razie sam cię zabiję. Lubisz sprawiać cierpienie innym ludziom.
Ale mamo. Mamo, on zna adres naszego domu. Co jeśli on tu przyjdzie? Mamo, bardzo się martwię. Bardzo się boję.
Nie martw się, Annie.
Jak mogę się nie martwić? Co jeśli on tu przyjdzie? Będzie nam trudno tu żyć.
Opuścimy ten dom.
Mamo, co mówisz? Wiem, że ten dom jest dla ciebie bardzo ważny.
Nic nie jest dla mnie ważniejsze niż ty. Po prostu się nie martw. Dopóki żyję, nie stanie ci się krzywda. Dobra. My odejdziemy stąd. Pójdziemy do miejsca, gdzie trudno mu nas znaleźć.
Ale mamo. Co jeśli on tam przyjdzie?
Kto mu powie? Powiedziałeś mi, że widziałeś jakiś dom. Szybko skontaktuj się z pośrednikiem nieruchomości. My jutro stąd wyjdziemy.
Mama. Jesteś taki miły. Co mogłabym bez ciebie zrobić?
Annie, moje dziecko, nie płacz. Nie będzie mógł cię skrzywdzić, dopóki żyje. Pospiesz się. Idź umyć twarz. Mówię ci. Nic się nie stanie. No dalej, kochanie. Porządna dziewczyna. Muszę poradzić sobie z Wiki. Nie będę w stanie wydać Annie za mąż w ten sposób. Co powinienem wtedy zrobić?
TY. Wszystko w porządku?
Tak. Wszystko w porządku.
Dlaczego próbowałeś to zrobić?
Ponieważ próbowałeś mnie wyrzucić ze swojego domu.
Przepraszam. Przepraszam. Nie chciałem tego. Ale mnie tak bardzo zmusił.
Ja wiem. Nie musisz się wstydzić.
Obiecaj mi.
Co? Obietnica.
Nigdy więcej tego nie rób. Jeśli coś ci się. Ko mogłem odpowiedzieć wujkowi i cioci.
Co by się ze mną stało, gdybyś został ranny? Nigdy bym sobie nie wybaczył, gdyby coś ci się stało. Co mi się przydarzyło? Powinienem był się opanować. A jeśli? Czy mogłabym sobie wybaczyć, gdyby coś stało się Tamanie? Nie. Nie wiem. Czy Husna czuł się z tym źle, czy nie? Muszę się kontrolować.
Mój jeden błąd może zrujnować moje spokojne życie. Moje spokojne życie. Muszę trzymać się z daleka od Tamanny. To wszystko.
Czy mam pani coś podać?
Nie, niczego nie potrzebuję, zapytaj pania Mine.
Ale ona jest zamknięta w swoim pokoju, nie otworzyła drzwi.
W porządku, zapytaj ja po chwili. Zaopiekuj się nia, ona jest naszym specjalnym gościem.
Tak, proszę pani.
Zaczynam myśleć o rekcjach bezużytecznych. Mena jest teraz zdenerwowana. Nie powinnam się na nia złościć. Przecież kiedyś mieli nieformalne stosunki. Nie mogę zachowywać się jak obcy. Nie powinienem wątpić w nich obu. Ale bardzo mnie kocha. I Mena. Ona jest mi bardzo droga. Jak ona może mi w ogóle zrobić krzywdę?
Proszę wyjść. Jesteś tutaj.
Dlaczego? Nie podoba ci się to?
Co tu robisz?
Chciałem ci podziękować.
Dziękuję za co?
Dziś uratowałeś mi życie i uświadomiłeś mi, że i dziś bardzo mnie kochasz.
Źle zrozumiałeś.
Może jest jakieś nieporozumienie Ali Kazmi. Ale nie ja.